Dzień dobry wieczór, kochane człowieki. Dzisiaj tapping na strach przed nieznanym. Więc generalnie, jako człowieki, jesteśmy zaprogramowani, żeby bać się tego, co jest nam nieznane, odczuwać dyskomfort, nie czuć się zbyt wygodnie w sytuacjach, których nie znamy. Ale czasami, a nawet często jest tak, że właśnie tej, poza tą strefą komfortu, w nieznanym terytorium, jesteśmy w stanie odnaleźć cuda dla nas, odnaleźć to, kim naprawdę jesteśmy i, i doświadczyć cudownych chwil, których nigdy nie, nie doznamy w strefie komfortu. Zamknij teraz oczy, weź głęboki wdech przez nos, wstrzymaj i otwórz usta, wydech. Pomyśl o czymś, co chciałbyś zrobić, zdziałać, osiągnąć, ale obawiasz się, bo jest ci to nieznane. Otwórz oczy i bierzemy pełną odpowiedzialność za nasze własne dobre samopoczucie. Zaczynamy na karate. Pomimo tego, że odczuwam strach przed nieznanym, to decyduję się kochać i akceptować siebie. Pomimo tego, że odczuwam strach przed nieznanym, to decyduję się kochać i szanować siebie. Pomimo tego, że boję się tego, co jest mi nieznane, czasami jest mi z tym bardzo niewygodnie. I kiedy myślę o tym, żeby coś zrobić, co nie jest w mojej strefie komfortu, czasami czuję się z tym bardzo niekomfortowo. I to może zatrzymać mój progres. I pomimo tego, że odczuwam strach przed nieznanym, to decyduję się totalnie i całkowicie kochać, szanować i akceptować siebie. I każdą inną osobę połączoną z tym strachem.
Cały ten dyskomfort. Cały strach przed nieznanym. Cały ten strach przed tym, co nieznane. Cały ten strach, że sobie z tym nie poradzę. Ten strach, że będzie to za dużo pracy. Może muszę być super świadoma, bo będzie się tyle działo. Więc wolę zostać w mojej strefie komfortu, gdzie i tak już wiem, jak sobie radzić z sytuacjami, gdzie wszystko jest mi znajome, gdzie już wiem, czego oczekiwać. Wiem, czego oczekiwać. Może tego nie lubię, ale jest mi to znane. I to przynosi mi komfort. I mogę tam zostać. Tylko że część mnie mówi mi, że coś przegapiam. Kiedy część mnie chce pewności i stabilizacji, to inna część mnie szuka przygody, bo to jest nowe i ekscytujące. I to sprawia, że rozwijam się jako człowiek. To sprawia, że jestem w stanie się dowiedzieć, z jakiej gliny jestem ulepiona. Czasami po prostu nie chcę tego robić. To jest bardzo niewygodne i trochę przerażające. I nie jestem pewna, czy będę sobie w stanie z tym poradzić. Więc uwalniam ten strach i wątpliwości. Uwalniam je na poziomie komórkowym.
Uwalniam to z całej mojej przeszłości. Z wszystkich sytuacji w moim życiu, kiedy dostałam informację, że nie jestem w stanie sobie poradzić z sytuacjami i że powinnam się trzymać tego, co jest mi znane. Ale prawda jest taka, że poradziłam sobie z tymi sytuacjami. Może nie tak elegancko, jakbym chciała i nie zawsze z takim sukcesem, jaki bym sobie chciała wyobrazić dla siebie. Ale zawsze rozwinęłam się dzięki tym doświadczeniom jako człowiek. I jestem chętna na to, żeby dalej się rozwijać. Uwalniam strach i wątpliwości. Tak, żebym była w stanie postawić sobie wyzwanie, żeby wejść na nieznane mi terytorium i żeby dowiedzieć się, kim naprawdę jestem. A rozwój i tak się wydarzy. Pozwalam sobie na ekscytację związaną z moim wybieraniem się na nowe, nieznane terytorium, ponieważ zasługuję na najlepsze możliwe życie. W ciele, w duchu i umyśle.
Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. Otwórz usta, wydech. I otwórz oczy. I co? Jak się czujesz? Jest jakaś ulga? Jak jest, super. Jak nie ma, to powtarzamy. Może ten sam tapping, może pojawiła się jakaś inna emocja. Możesz poszukać w tej playliście e, tapping po polsku. Może akurat coś się znajdzie. No i działaj. Wychodź poza strefę komfortu, wychodź na nieznane terytorium, bo najczęściej tam leżą właśnie nasze dary i nasza szansa na spełnienie się w naszym życiu. Bardzo niewiele um, przełomowych rzeczy dzieje się w naszej strefie komfortu. Jeśli to wideo Ci pomogło i Ty chcesz pomóc mi, to polub je, zostaw komentarz, na jaki temat chciałbyś jeszcze, um, żebym przetłumaczyła dla Was tapping. I, i co? Tutaj gdzieś będzie mój Instagram, jak chcesz zobaczyć, co robię, jak się nie pukam po głowie. I zapraszam do zapisania się do kanału. Dziękuję Ci za Twój czas, za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne życie. I do zobaczenia wkrótce. Pokój, kochani.